Cześć i witajcie, z tej strony Kamilos i witam was bardzo serdecznie w dwudziestym czwartym odcinku z G T A pięć Legendy i Teorie. A w dzisiejszym filmie zajmiemy się teorią o duchu cmentarza w North Yankton, a kim jest duch, który ma znajdować się na tym cmentarzu, dowiecie się już za chwilę, a teraz zapraszam do oglądania. Jak zawsze chciałbym, żebyście zostawili łapkę w górę i jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to możecie zasubskrybować, ponieważ jest to ogromna motywacja dla mnie, a także pomaga to w rozwoju kanału. A teraz przechodzimy do teorii. Jednak o co dokładnie chodzi w tej teorii, już tłumaczę. W North Yankton, a dokładniej w Ludendorfie, znajduje się cmentarz, a na tym cmentarzu jest grób Michaela, jeszcze ze starym nazwiskiem Michael Townley. Ale w tym grobie Michaela nigdy nie było, a został tam pochowany Brad po swojej śmierci w prologu. Wydaje mi się, że każdy zna tą historię, dlatego nie będę przytaczał jej w całości. Był to jedynie fragment, żeby przypomnieć osobom, które mogły już zapomnieć. Ale dokładnie tak, Brad ma być duchem z cmentarza w North Yankton. Mam przygotowany film, który ma być rzekomym potwierdzeniem tej teorii, dlatego teraz obejrzyjmy fragment tego filmu. Na filmie widzimy Michaela, który kręci się po cmentarzu w Ludendorfie i między godziną trzecią a trzecią trzydzieści trzy stoi koło grobu i zostaje wciągnięty przez Brada, a właściwie przez jego ducha i zabity we własnej mogile. Ale to tyle, jeżeli chodzi o teorię, a teraz przejdźmy do praktyki. Jestem już w North Yankton, a dokładniej w Ludendorfie i teraz jedziemy na cmentarz, ale zanim wjedziemy na cmentarz, sprawdźmy, która jest godzina. Jest prawie trzydzieści minut po północy. I dokładnie teraz jest trzydzieści minut po północy i jesteśmy już na cmentarzu w Ludendorfie. Ja sobie tu odstawię nasz samochód. Zobaczcie w ogóle, jak się ślizgamy. Mam nadzieję, że nie będzie w niczym on tutaj przeszkadzał. Dobra, jesteśmy już na cmentarzu w Ludendorfie. Zobaczcie, pogoda, pada śnieg i jesteśmy w odpowiednim miejscu. Tylko teraz brakuje ducha Brada, ale on oczywiście powinien pojawić się o trzeciej trzydzieści trzy, ale my jesteśmy wcześniej, ponieważ może się on nawet pojawić wcześniej. Tak zawsze bywa, że ta godzina nie jest pewna. Czekajcie, jak mam jeszcze czas, mam czas, za chwilę będzie pierwsza, to sprawdzę, co tu jeszcze ciekawego mamy. Tu mamy tablicę ogłoszeń oraz informacji o kościele, tu mamy kościół sam. Pytanie, czy jest zamknięty. No oczywiście, że jest zamknięty. Żadnych dźwięków nie słyszę, tylko słyszę dźwięki burzy. Nic tutaj nadzwyczajnego nie ma.
Jest napis informujący, że wchodzimy teraz na cmentarz w Ludendorfie. Tutaj mamy oczywiście inne groby oraz grobowce, takie większe, rodzinne. I są kruki, są kruki, więc możliwe, że jest to dobra oznaka, bądź po prostu zły omen. Zobaczymy, jak to będzie w naszym przypadku. Tam mogę iść na ten górny taras. Poczekajcie, jeszcze chcę zobaczyć, jak to wszystko wygląda od tej strony. Zobaczcie, w kościele ktoś musi być, ponieważ światła się palą. Oczywiście wiem, że to są tekstury, ale jednak jest to dosyć ciekawe i dosyć ciekawie to wygląda. Pierwsza trzydzieści za chwilę będzie. Te drzwi również są zamknięte. W ogóle dziwne jest to, że w niektórych miejscach światła się palą i widać to dokładnie w witrażach, a w niektórych nie. Możliwe, że, że są to błędy graficzne, bądź po prostu te witraże są brudne. Zobaczcie, te okna są brudne. Rzeczywiście tak może być i ma to sens. Dobra, idziemy teraz do góry. Póki co jest spokojnie. Tam latają te kruki. Pójdziemy zobaczyć. Tutaj jest, zobaczcie. Gdzie on poleci? W którą stronę? Tam leci gdzieś. Ale one trzymają się cmentarza. Zobaczcie, że na grobowcu jest nowy wieniec. Ciekawe. Idziemy teraz dalej. Zobaczmy, czy będą jakieś wieńce tutaj. Na górnym tarasie. Czy jednak nie? Tutaj nie ma. Więc będę szukał przy grobowcach. Tam na pewno jakieś znajdziemy. Oczywiście są tu włazy, o których mówiłem w jednym z odcinków tej serii. Ale dobra, czy coś jeszcze tutaj jest? Nie, chyba nie. Też przebiegnę się. Zobaczę od tej strony, czy cokolwiek znajdziemy. Która jest godzina? Druga. Więc bardzo dobrze. Powoli zbliżamy się do grobu Michaela właściwie, nie Brada. Ponieważ Brad tam został pochowany, ale jednak grób należał do Michaela. Jeszcze Townleya, nie Desanty. Dobra, tutaj już nic nie ma interesującego, więc idziemy do góry. Gdzie są te wszystkie ptaki? Te wszystkie kruki gdzieś poleciały. Okej, tu mamy dosyć ciekawy grobowiec, a raczej nagrobek właściwie. Zobaczcie, że jest tu anioł. Na szczęście się nie rusza, więc to dobrze. Dobra, idziemy dalej. Powoli się zbliżamy do grobu. Druga trzydzieści.
Więc bardzo dobrze stoimy z czasem. Tutaj już widać grób. Wszystkie ptaki gdzieś poleciały. Nie widzę żadnego kruka. Może są poza terenem cmentarza, ale na pewno gdzieś tutaj muszą latać, bądź po prostu usiadły gdzieś, bo one terenu cmentarza nie opuszczają. Ale wracając do naszej teorii, mamy grób Michaela, Michael Townley, zobaczcie, i nie ma trumny z Bradem. To jest dosyć ciekawe. Później w razie czego do tego grobu wskoczę, wskoczymy do mogiły i zobaczymy, czy umrzemy. Póki co się rozejrzę, bo mam jeszcze czas. Mam jeszcze chwilę do trzeciej. Zobaczę, co tutaj jest dookoła, oprócz śniegu. Tam jest jakaś szopa, prawdopodobnie należąca do cmentarza. Możliwe, że grabarz tam urzęduje. Ale teraz nie zajmujemy się tym. Tylko czekamy i sprawdzamy, czy pojawi się duch Brada. Dobra, jeszcze mamy trochę czasu. Mogę się na spokojnie przejść. Zobaczyć, czy coś dziwnego się nie dzieje. Oczywiście została latarka po ostatniej misji fabularnej, która się tutaj działa. Czyli jak Trevor odkrył całą prawdę, kto został pochowany w tym grobie. Tu był także szpadel, ale tego szpadla nie ma. Tak samo jak trumny. Dosyć interesujące. Ale dobra, jest trzecia trzydzieści. Odwróćmy się i zróbmy to tak samo jak na filmie. Czy coś się wydarzy? Czy pojawi się Brad? Poczekajcie, nawet oddalę. Która jest godzina? Trzecia czterdzieści jeden. Poczekam jeszcze chwilę. Może coś się wydarzy, może coś się zmieni. Może jednak Brad się pojawi, a właściwie jego duch. A jak nie, to wskoczę do mogiły i zobaczymy, czy wtedy zginę. Być może wtedy się pojawi Brad, który nas zabije. Która jest godzina? Za chwilę będzie czwarta. A ducha Brada jak nie było, tak nie ma. I ja wciąż żyję, a właściwie Michael.
Chyba nie pozostaje nic jak skoczyć do tego grobu. Jest czwarta. I co? Jestem w grobie. Nic tutaj nie widzę. O, widzę, że kruki powróciły. Mówiłem, że one będą gdzieś tu siedziały. Jesteśmy w grobie Michaela. I nic nam się nie stało. Wciąż żyjemy. Tutaj oczywiście światło od latarki, które tu leży. Się wydaje, ale no nic się nie stało. Totalnie nic. Byłem w grobie Michaela. Michael przeżył, skakując do niego. Duch Brada się nie pojawił. Jedynie te kruki tutaj przyleciały z powrotem. Ale nic nadzwyczajnego się nie wydarzyło.
Można powiedzieć, że wszystko wykonałem zgodnie z instrukcją, ale nie udało nam się spotkać ducha Brada, a tym bardziej nie zostaliśmy przez niego zabici. Więc nie pozostaje mi nic, jak powiedzieć, że ta teoria jest obalona. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Jeśli tak, to możecie zostawić łapkę w górę i jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to możecie zasubskrybować. Napiszcie w komentarzach, jaką legendę bądź teorię chcielibyście, żebym sprawdził w tej serii. Również zapraszam was do filmów o podobnej tematyce, a póki co to by było na tyle. Na razie i cześć!